Dzień dobry. Witamy osoby, które przybyły na spotkanie zorganizowane przez Państwa gminę oraz wszystkich internautów. Jeżeli czytają Państwo tą prezentację, to najprawdopodobniej myślą Państwo o tym, aby zrealizować ekologiczną inwestycję przy wsparciu funduszy unijnych lub rządowych. Nasz zespół jest do Państwa dyspozycji, aby osiągnęli Państwo swój cel. Harmonogram spotkania. Od godziny 18 do godziny 18:15 przywitanie oraz krótkie przedstawienie fundacji. Od godziny 18:15 do godziny 18:45 omówienie aktualnego, najbardziej atrakcyjnego działania dotacyjnego o uzyskanie dofinansowania 85% na nowe ekologiczne źródła ciepła oraz na instalacje fotowoltaiczne. Od godziny 18:45 do godziny 19:00 przedstawienie procedury dołączenia do działań Fundacji Dar Oze. Od godziny 19:00 do godziny 19:30 czas na przeczytanie, uzupełnienie umów oraz deklaracji dołączenia do działań Fundacji Dar Oze, jak również omówienie niejasnych zapisów w dokumentacji. Od godziny 19:30 czas dla wszystkich zdecydowanych inwestorów na podpisywanie dokumentów o przygotowanie audytu energetycznego oraz o dołączenie do działań Fundacji Dar Oze mających na celu uzyskanie 85% bezzwrotnej dotacji na ekologiczne inwestycje. Prezentacja ta została stworzona po to, aby przedstawić Państwu, jak działa nasza Fundacja Dar Oze oraz jak możemy Państwu pomóc uzyskać 85% dofinansowania z funduszy unijnych na nowe ekologiczne źródła ciepła, pompy ciepła lub kotły piątej klasy na biomasę, poprawę efektywności energetycznej Państwa budynków, instalacje fotowoltaiczne. Obecnie na terenie Dolnego Śląska najbardziej atrakcyjne dofinansowanie, dzięki któremu można uzyskać aż 85% dofinansowania, to działanie RPO 3.3. Oś priorytetowa 3 Gospodarka niskoemisyjna, działanie 3.3 Efektywność energetyczna w budynkach użyteczności publicznej i sektorze mieszkaniowym, poddziałanie 3.3.1 OSI Efektywność energetyczna w budynkach użyteczności publicznej i sektorze mieszkaniowym, konkurs horyzontalny OSI. Typ 3.3e Modernizacja systemów grzewczych i odnawialne źródła energii, projekty dotyczące zwalczania emisji kominowej, projekt grantowy.
Czym jest projekt grantowy? Jest to projekt, w którym beneficjent, grantodawca, przekazuje granty na realizację zadań służących osiągnięciu celu poszczególnych projektów realizowanych przez grantobiorców. Grantodawca, beneficjent jest to podmiot przekazujący grant uzyskany od Unii Europejskiej poprzez Urząd Marszałkowski danego województwa. Grant są to środki finansowe Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Dolnośląskiego 2014-2020, które grantodawca na podstawie umowy powierzył grantobiorcy na realizację zadań służących osiągnięciu celu projektu grantowego. Grantobiorca to podmiot publiczny albo prywatny, inny niż beneficjent projektu grantowego, wybrany w drodze otwartego naboru ogłoszonego przez beneficjenta projektu grantowego w ramach realizacji projektu grantowego. Obecne dofinansowanie skierowane jest dla właścicieli domów jednorodzinnych, właścicieli mieszkań w domach wielorodzinnych, najemców mieszkań w domach wielorodzinnych, posiadający tytuł do lokalu mieszkalnego lub prawo do dysponowania lokalem na cele projektu w okresie realizacji i trwałości projektu, zwanymi dalej grantobiorcami, w celu zaspokojenia własnych potrzeb zmierzających do ograniczenia emisji CO2, innych gazów cieplarnianych, benzopirenów oraz innych zanieczyszczeń. Na co można otrzymać granty? Modernizację systemów grzewczych obejmującą wymianę wysokoemisyjnych źródeł ciepła, podłączenie do sieci ciepłowniczej lub chłodniczej, instalację źródeł ciepła opartych o OZE, a więc na pompy ciepła i instalacje fotowoltaiczne, instalacje kotłów spalających biomasę. Wymianie źródła ciepła mogą towarzyszyć uzasadnione modernizacje systemu grzewczego pozostające w związku przyczynowo-skutkowym ze zmianą źródła ciepła, np. wymiana wysokotemperaturowej instalacji ogrzewania na niskotemperaturową. Dopuszcza się również zastosowanie ogrzewania elektrycznego, kable lub maty grzejne, kotły elektryczne, piece akumulacyjne i tym podobne, pod warunkiem, że będzie ono zasilane z OZE. Mikroinstalacja o odpowiedniej mocy może zostać zrealizowana w ramach projektu. Wsparcie może dotyczyć również systemów monitoringu i zarządzania energią, termostaty, czujniki temperatury, pogodowe, objętości, sterowniki, automatyczne układy regulacji, aplikacje komputerowe, gotowe systemy, urządzenia pomiarowe i tym podobne, mające na celu zmniejszenie zużycia energii poprzez dostosowanie mocy urządzeń do chwilowego zapotrzebowania na energię.
Wymiana źródła ciepła jest elementem obowiązkowym. Audyt energetyczny. Warunkiem wstępnym i obowiązkowym realizacji inwestycji jest przeprowadzenie właściwej oceny potrzeb i metod osiągnięcia oszczędności energii i redukcji emisji w sposób opłacalny w oparciu o aktualny audyt energetyczny lub audyt uproszczony sporządzony według wskazanej przez IOK metodologii. Wspomniane inwestycje mogą zostać wsparte jedynie w przypadku, gdy podłączenie do sieci ciepłowniczej na danym obszarze nie jest uzasadnione ekonomicznie, co wynika z audytu i analizy opcji we wniosku o dofinansowanie, lub jest technicznie niemożliwe. Ważne! Koszt przygotowania audytu energetycznego jest kosztem kwalifikowanym. Oznacza to, że gdy wniosek fundacji zostanie rozpatrzony pozytywnie przez Komisję Oceny Projektów, każdy inwestor, który zlecił przygotowanie audytu energetycznego dla Fundacji Dar Oze i który dołączył do działań Fundacji Dar Oze, uzyska zwrot 85% zapłaconej wcześniej kwoty za przygotowanie audytu energetycznego. Wskaźniki rezultatu. Aby wniosek został rozpatrzony pozytywnie, projekty muszą skutkować redukcją CO2 w odniesieniu do istniejących instalacji o co najmniej 30% w przypadku zmiany spalanego paliwa oraz redukcją emisji pyłów zawieszonych PM10 i PM2,5, co powinno wynikać z dokumentacji projektu poprzez dobór właściwych wskaźników rezultatu, a redukcja emisji musi dotyczyć nie tylko całego projektu, ale i każdego źródła ciepła w projekcie. Projekty powinny być uzasadnione ekonomicznie i społecznie oraz w stosownych przypadkach przeciwdziałać ubóstwu energetycznemu. Zasada ogólna wyboru projektów. Do dofinansowania wybierane będą projekty, które spełnią kryteria wyboru projektów, uzyskają nie mniej niż 15% punktów możliwych do zdobycia na podstawie kryteriów merytorycznych ogólnych dla wszystkich osi priorytetowych RPO WD 2014-2020, zakres EFRR oraz w oparciu o zapisy w SZOOP Województwa Dolnośląskiego, a w przypadku gdy kwota przeznaczona na dofinansowanie projektów w konkursie nie wystarcza na objęcie dofinansowaniem wszystkich projektów, dofinansowanie będzie przyznawane dla tych podmiotów, które uzyskały kolejno największą liczbę punktów.
Gminy mogące brać udział w dofinansowaniu. Zachodni obszar interwencji ZOI. Gminy miejskie: Bolesławiec, Lubań, Świeradów-Zdrój, Zawidów, Zgorzelec. Gminy wiejskie: Bolesławiec, Gromadka, Lubań, Osiecznica, Platerówka, Siekierczyn, Sulików, Warta Bolesławiecka, Zgorzelec, Zagrodno oraz gminy miejsko-wiejskie: Bogatynia, Leśna, Lwówek Śląski, Nowogrodziec, Olszyna, Pieńsk, Węgliniec. Obszar interwencyjny Doliny Baryczy OIDB. Gminy wiejskie: Cieszków, Dobroszyce, Dziadowa Kłoda, Jemielno, Krośnice, Niechlów, Wińsko, Zawonia oraz gminy miejsko-wiejskie: Bierutów, Brzeg Dolny, Góra, Milicz, Międzybórz, Prusice, Syców, Twardogóra, Wąsocz, Wołów, Żmigród. Legnicko-Głogowski Obszar Interwencji LGOI. Gminy miejskie: Chojnów, Głogów, Jawor, Lubin, Legnica. Gminy wiejskie: Chojnów, Gaworzyce, Głogów, Grębocice, Jerzmanowa, Kotla, Krotoszyce, Kunice, Legnickie Pole, Lubin, Marciszów, Męcinka, Miłkowice, Mściwojów, Paszowice, Pęcław, Radwanice Rudna, Ruja, Wądroże Wielkie, Złotoryja, Żukowice oraz gminy miejsko-wiejskie: Bolków, Chocianów, Polkowice, Prochowice, Przemków, Ścinawa. Obszar interwencji Równiny Wrocławskiej OIRW. Gminy miejskie: Oława. Gminy wiejskie: Borów, Domaniów, Kondratowice, Jordanów Śląski, Kostomłoty, Oława, Malczyce, Mietków, Przeworno, Udanin oraz gminy miejsko-wiejskie: Strzelin, Środa Śląska, Wiązów.
Obszar ziemi dzierżoniowsko-kłodzko-ząbkowickiej ZKD. Gminy miejskie: Bielawa, Duszniki-Zdrój, Dzierżoniów, Kłodzko, Kudowa-Zdrój, Pieszyce, Piława Górna, Polanica-Zdrój. Gminy wiejskie: Ciepłowody, Dzierżoniów, Lewin Kłodzki, Łagiewniki, Kamieniec Ząbkowicki, Kłodzko, Stoszowice oraz gminy miejsko-wiejskie: Bardo, Bystrzyca Kłodzka, Lądek-Zdrój, Międzylesie, Niemcza, Radków, Stronie Śląskie, Szczytna, Ząbkowice Śląskie, Ziębice, Złoty Stok. Regulamin działania dotacyjnego 331E dopuszcza możliwość jednorazowej korekty montażu finansowego projektu. Z uwagi na ten fakt nabór osób zainteresowanych uzyskaniem 85% dofinansowania na kotły piątej klasy, pompy ciepła oraz instalacje fotowoltaiczne prowadzony będzie do dnia 25 czerwca 2019 roku. Terminy. 25 czerwca 2019 roku ostateczny termin na dołączenie do działań Fundacji Dar Oze. 2 lipca 2019 roku ostatni dzień na złożenie wniosku. Przybliżony termin rozstrzygnięcia konkursu to sierpień-wrzesień 2019 roku. Wydatkowanie środków maksymalnie do dnia 1 grudnia 2021 roku. Procedura dołączenia do działań Fundacji Dar Oze. Fundacja Dar Oze nie pobiera opłat wstępnych za dołączenie do działań mających na celu uzyskanie 85% dofinansowania na inwestycje ekologiczne. Warunkiem wstępnym i koniecznym dla uzyskania dofinansowania jest przygotowanie audytu energetycznego. Audyty energetyczne tworzone będą w oparciu o metodologię zapisaną w regulaminie działania dotacyjnego. Po podpisaniu z naszą Fundacją Dar Oze umowy o przygotowanie audytu energetycznego, nasi pracownicy będą do Państwa dzwonili, aby przygotować ankietę dla jednego z naszych audytorów energetycznych. Przygotowane przez audytorów audyty będą dostarczane dla naszych klientów najpóźniej do dnia, w którym Urząd Marszałkowski ogłosi kryteria formalne uzupełniające.
Każdy, kto chce dołączyć do naszego wniosku o uzyskanie 85% dofinansowania na nowe ekologiczne źródło ciepła oraz na instalacje fotowoltaiczne, musi dostarczyć dla nas trzy dokumenty: deklaracja udziału w projekcie grantowym, umowa o przygotowanie audytu energetycznego, umowa o dołączenie do działań Fundacji Dar Oze Success Fee. Dokumenty te znajdą Państwo na naszej stronie internetowej www.daroze.pl w zakładce Aktualne działania Fundacji. Należy je wydrukować, czytelnie podpisać i maksymalnie do dnia 25 czerwca 2019 roku wysłać poprzez Pocztę Polską na poniższy adres korespondencyjny. Fundacja Dar Oze, Pani Irena Chomicka, ulica Żelazna 17, lokal 22/23, 90 332 Łódź. Dziękujemy Państwu za zapoznanie się z naszą prezentacją. Dziękujemy za przybycie na spotkanie informacyjne. Będziemy wdzięczni za przekazanie informacji uzyskanych podczas tego spotkania, podczas zapoznawania się z tą prezentacją, dalej dla Państwa rodzin oraz znajomych z województwa dolnośląskiego. Drogi inwestorze, uzyskaj roczny zerowy bilans energetyczny własnego budynku dzięki odnawialnym źródłom energii. Produkuj energię elektryczną oraz energię cieplną dla własnego budynku samemu.